Witam serdecznie. Wygraliśmy bardzo ważne spotkanie i uważam, że w przekroju całego meczu byliśmy zespołem, który stworzył sobie więcej sytuacji strzeleckich. Do przerwy przegrywaliśmy, niefortunna ręka w polu karnym, ale mecz mieliśmy pod kontrolą. Brakowało do przerwy ostatniego podania czy uderzenia z dystansu. Czuliśmy moc i po przerwie dalej dominowaliśmy na boisku, ale też byliśmy nie, nieskuteczni. Dopiero w końcówce spotkania przeszyli szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Przechyliliśmy, cieszymy się, ale jeszcze musimy przypieczętować spotkanie, utrzymanie w następnym spotkaniu na Garbarni. Także wracamy do Olsztyna radośni, spokojniejsi, ale to jeszcze nie koniec wojny o utrzymanie na poziomie pierwszej ligi. Uważam, że dzisiejsze spotkanie to było nasze najlepsze spotkanie w, w tej rundzie.